Witamy ponownie podczas 10. edycji targów Warsaw Pack. Podczas tegorocznych targów pokazaliśmy kilka innowacyjnych rozwiązań w branży pakowania. W tym roku pokazaliśmy przede wszystkim linie uniwersalne przeznaczone głównie dla branży kosmetycznej i farmaceutycznej. Również przedstawiliśmy robota do paletyzacji. Jest to robot sześcioosiowy firmy KUKA, który jest w stanie konfekcjonować i układać na palecie kanistry 10 i 20-litrowe. Jeżeli chodzi o innowacyjne rozwiązanie, które w tym roku jesteśmy w stanie Państwu zaprezentować, jest to robot Delta, który z wydajnością do 70 butelek na minutę wkłada automatyczne paksy, które się dostosowują do wielkości opakowania. Napęd oparty o wózki elektromagnetyczne. Jest to rozwiązanie, które w przypadku linii automatycznych bardzo mocno jest rozwijane, które chcemy propagować. Serdecznie zapraszamy do nas, do firmy, do naszego zakładu w Sobiekursku. Bardzo dziękuję i pozdrawiam. Do zobaczenia, Hubert Grodowski. Dziękuję.